Marcin Stefański, jestem przedsiębiorcą. Wpadłem w szpony lichwiarzy. Nie udało im się metodami gangsterskimi odebrać mego majątku. Robią to teraz za pomocą polskiego prawa.
Sławomir Sikora, Europejskie Centrum Wspierania Inicjatyw Społecznych. Trzeba takim ludziom jak Marcin pomagać, dlatego my jako fundacja włączyliśmy się. W 1994 roku to, co się stało, że wymuszono na mnie haracze, rozumiem, to była słabość państwa, ale żeby dziś w majestacie prawa odbierać ludziom majątek i wykorzystywać do tego prawo, to nie o taką Polskę walczyliśmy.
Robert Krzysztoń. W PRL-u byłem siłą antysocjalistyczną i dziś działam w gronie tych samych osób, które wtedy walczyły o wolność, w Stowarzyszeniu Wolnego Słowa, którego miejsce jest w tego typu sprawach, ponieważ to nie jest ten kształt wolności polskiej, o który chodziło i musimy w tej chwili zbudować społeczeństwo obywatelskie, które skutecznie będzie w stanie poradzić sobie z takimi patologiami.